Siemano drodzy widzowie, to jest kolejny odcinek z Star Wars Battlefront, czyli trzeci. Dzisiaj mamy przełamanie. E, ostatnie dwa odcinki to był Kalen Żebraka i Pościg na Endorze. Dobra, teraz trochę informacji. E, pod pierwszym odcinkiem widziałem, że e, pisaliście, kiedy będzie Gothic i inne gry, o których mówiłem. E, no to może zacznijmy od Agario. Agario nie będzie chyba. Nie wiem, nie jestem pewien. Ale Gothic będzie, Sacred trzy będzie, jeszcze inne podobne gry. A, jeszcze jedna sprawa. E, nie prosić mnie o C S A, C S A nagrywać nie będę. Według mnie się nie opłaca, gdyż to już prawie koniec serii tego C S A. Hmm, czy coś jeszcze mam do powiedzenia? No chyba niezbyt, poza tym, że e, dziękuję za powyżej pięciu lajków spod pierwszego odcinka. Teraz bijcie dziesięć lajków pod drugim, a potem jakbyście mogli to piętnaście. Dobra, to gramy dalej. Teraz od razu powiem tak. E, no tak jak tutaj piszę, e, będziemy ratować tego A T A T małym A T T S-em. No będziemy rozwalać, tak jak tu widać, rebeliantów i tak dalej, i tak dalej. O właśnie, jeszcze sprawa co do Minecrafta. Eee, na pewno Minecraft będzie, bo tam mi pisali niektórzy na Skype'ie, których mam z widzów, nie dodali, ale nie teraz. Nie wiem, czy w ogóle w lutym wyjdzie odcinek z Minecrafta, nie wiem, ale wątpię. O, misja się zaczęła, dobra, czy przyjdziemy ją.
The rebels have established a base on the far side of our perimeter. Deploy the scout walkers to escort the A T A T and crush those rebels.
Yes, Lord Vader. Move out.
Your orders are to escort the A T A T, reclaim the base, and hold our position in advance of the landing party. Fall in formation and move forward.
We're picking up enemy signals from the ridge. Fire on the rebels with your primary attack blaster cannons. Well done. You've driven the rebel scum back.
These so-called rebels are nothing more than a distraction.
Right idzie za nami. O, rebelianci widać.
Multiple A-Wings coming in.
Gdzie?
A-Wings are coming in too fast for blasters. Use your homing missiles.
Oj ty. Gdzie on?
Lord Vader's Star Destroyer has arrived. It'll make short work of that rebel cruiser.
Show no mercy to these traitors.
Rebels now taking up positions on several fronts. Hit them with the grenade launcher. Remarkable shooting. Wipe out all of the rebels. Distance now at three one seven.
We will soon see the end of the rebellion.
Rebel escape ship spotted. It seems like they're getting ready to evacuate.
Incoming X-Wings armed with proton torpedoes.
We must make an example of these rebels.
We have them now. The base is ours. Show the survivors no mercy.
We will bring order to the galaxy.
Chyba dla dobra zła.
We've secured the base. Lord Vader, you may start your landing.
I will be there shortly to confirm your assessment, Commander.
No. Wykorzystane życia zero, pokonani wrogowie dwadzieścia dziewięć. O, dostaliśmy gwiazdkę za sześć minut. Oraz sto pięćdziesiąt zarobionych kredytów. No to, czyli chyba będzie na dzisiaj koniec odcinka. Już po kolei nagrywamy. No, odcinek trwa prawie tyle co zawsze. Prawie dziesięć minut. No bez półtorej minuty na razie. No, w kolejny odcinek to będzie ciemna strona, co będziemy musieli wy-, co będziemy musieli wybić wszystkich rebeliantów. No i teraz do was taka ważna sprawa. Napiszcie w komentarzach, kim mam być. Darthem Vaderem czy Lordem Sidiousem. Wy wybieracie. Do kolejnego odcinka. Na razie.